Witam wszystkich, tu Hikomikos i dzisiaj pokażę wam rozpakowanie boosterka z serii EX Legnend Maker. Jest to nowy fabrycznie zapakowany booster z 2006 roku. Tak więc zaczynamy. Zestaw zawiera 9 kart uzupełniających i mamy tak: Mysterious Fossil, Tentacool, Leap, Wynaut, Omanyte, Misdreavus. Jest to karta Uncommon Reverse. Moją rzadką kartą jest Gorebyss, którego chyba nie miałem, więc jestem zadowolony. Nuzleaf, Power Tree i tyle. Komentujcie, oceniajcie, jeśli chcecie wiedzieć o każdym moim nowym filmiku. Kliknijcie w przycisk subskrybuj. Zapraszam Was na mój profil facebook.com/hikomikos, na moją stronę internetową hikomikos.pl, na Twitter i na Google+. Dzięki za obejrzenie, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Na razie, cześć.